Już za moment, ponieważ spotkamy się, można powiedzieć, z przyjacielem księdza Jerzego Popiełuszki. Z nami, tak, tak.
O, to nie będzie przesada.
To nie będzie przesada i właściwie już przechodzimy do naszej rozmowy. Myślę, że nie ma co przedłużać, nie ma co trzymać Państwa w niepewności.
Tak jest.
Z nami w studiu nasz pierwszy gość, pan Leszek Prusakow, tata Moniki, ale także o której historii za chwilę już opowiemy, ale także chyba możemy śmiało powiedzieć przyjaciel księdza Jerzego. Dzień dobry.
No może nie przyjaciel, dobry kolega.
Dobry kolega.
Dobry kolega. Dobry kolega.
Tak, no bo w sumie nie mieliśmy nigdy możliwości na przykład pójść na ryby razem.
Mhm.
Nie było czasu.
No może gdyby nie ta tragiczna śmierć, to...
Owszem, znaliśmy się.
Mhm.
Jeździłem do niego razem z żoną dość często. Nawet mogę powiedzieć, miałem łatwość, żeby się z nim spotkać, ponieważ znali mnie i Waldek Chrostowski, i ci ludzie, którzy otaczali, chronili księdza Jerzego.
Znali i mieli zaufanie, co też ważne było wtedy.
Tak, wpuszczali mnie bez większych problemów. Także ten kontakt był taki bardzo sympatyczny. Zawsze tam posiedzieliśmy godzinę czy dłużej. Jurek był bardzo zajęty, on nie miał chwili spokoju. My razem z żoną bardzo chcieliśmy go zaprosić do nas. Mieszkaliśmy wtedy w Łomiankach pod Warszawą i chcieliśmy go wyrwać na jeden dzień.
Ale pewnie nie chciał was narażać.
Dokładnie.
No właśnie.
Powiedział, wy mnie weźmiecie na jeden dzień, a całe życie sobie zapaskudzicie, bo ubecja będzie za wami chodziła. I dlatego na przykład nie był na naszym weselu.
Mhm.
Też
Natomiast ja pokażę to zdjęcie. Na weselu nie był, ale na ślubie jak najbardziej był obecny.
ślub był, tak.
Mhm.
To oczywiście był.
No i też mamy tutaj drugie zdjęcie i przejdziemy do dalszej części tej historii. I tutaj mamy chrzest Moniki, o której już wspominaliśmy.
Tak.
Moniki córki.
Tak, to jest nasza córka pierwsza.
I tutaj właśnie działy się te cuda, o których chcielibyśmy Państwu powiedzieć. Co, może powiedzmy, co ksiądz Jerzy powiedział podczas chrztu, bo tutaj doszło chyba do takiej ważnej deklaracji dotyczącej ochrony w dalszym życiu.
Tak, jest takie zdjęcie, nie wiem, gdzie ono tu jest, które daliśmy księdzu Jerzemu Monikę na rękę.
Mhm.
I
Ja pokażę.
Rzeczywiście piękna pamiątka.
on trzymając Monikę powiedział, o, to będzie moja córka chrzestna, będę się nią opiekował.
No i ksiądz Jerzy nie rzucał słów na wiatr.
To powiedział w obliczu całej rodziny, było nas tam, nie Ile, ale około 30 osób na pewno. Wszyscy to słyszeli. Dlaczego o tym mówię? Bo po jakimś czasie te słowa się rozmyły, ale przyszedł w życiu taki czas, kiedy ja te słowa mu bardzo często wypominałem. To było już po śmierci jego, kiedy Monika miała nieszczęśliwy wypadek i wbiło jej się szkło w rdzeń kręgowy.
Mhm. Ona wpadła do szklarni, prawda?
Do szklarni, tak. Nikt nie wiedział, że to jest szkło. Nikt nie wiedział, co się stało, bo ona ten fakt przemilczała. My nie znaliśmy jako rodzice też prawdy, tylko dziecko miało niedowład.
Mhm.
No i zaczęło się szukanie przyczyny niedowładu. Pierwsze rozpoznanie było, że jest guz w mózgu. I wtedy Monika do szpitala na diagnostykę, a my do kostki.
Na modlitwę, na modlitwę.
Na modlitwę.
Jurek, obiecałeś.
Pomagaj.
Pomagaj, ja nie chcę żadnego guza. Diagnostyka guza nie ma.
Mhm.
Potem było szukanie guza w rdzeniu kręgowym. Sytuacja zupełnie taka sama. Idziemy, nie chcę raka, nie chcę guza. Nie ma guza. Ale niedowład jest. Jak którymś tam razem żeśmy w każdej takiej sytuacji ofiarowywali mszę świętą z żoną.
Mhm.
I to był okres chyba takiego mojego przynajmniej nawrócenia, bo dla mnie Kościół, nawet ten Kostki, to było raczej miejsce bardziej patriotyczne niż religijne.
Niż religijne.
Mhm.
Zresztą nie tylko moje, bo
Mimo tej przyjaźni czy znajomości dobrej z księdzem Jerzym, tak?
tak, bo dla mnie to był bardziej kolega niż ksiądz. To tak, to był bardzo miły, sympatyczny człowiek.
Mhm. I chyba tutaj to decydujące wydarzenie, gdzie możemy mówić, no myślę, że śmiało mogę powiedzieć o cudzie, wydarzyło się podczas operacji.
Tak, to znaczy Monika była operowana w wieku 5 czy 6 lat. Nie mogła znać, znaczy znać to znaczy nie mogła pamiętać księdza Jerzego, bo jak miała pierwsze urodziny, to był jego pogrzeb akurat.
Mhm. No tak.
Dziecko nie mogło pamiętać. Natomiast bezpośrednio po wybudzeniu z narkozy, po operacji, no, w obecności znowuż licznego grona lekarzy, pielęgniarek, bo to był bardzo dziwny przypadek.
Byli ludzie bardzo ciekawi. To ona opowiadała nam, co pamięta z operacji.
Ona była w narkozie całkowitej? Spała czy nie?
Tak, tak, tak.
Spała.
Ale mówiła, co pamięta, że jechała wózeczkiem, że były światełka na górze, że ciocie były ubrane w zielone sukienki, że panowie mieli maseczki. Tylko mówi, ten jeden ksiądz był w czarnej sukience.
A wszyscy się dziwili, jaki ksiądz? No przecież tam nikogo nie było.
Tak, ja mówię, Monika, co ty opowiadasz, jaki ksiądz na sali operacyjnej? Tak, był. Ja mówię, i co robił? Nic, siedział i trzymał mnie za rękę. Potem to okazało się, bo niestety byliśmy poinformowani, że Monika raczej chodzić nie będzie.
Takie były diagnozy.
Tak, prawda, że jeżeli się usunie te ciało obce, to jeżeli będzie się poruszać na wózku, to można będzie wtedy powiedzieć, że operacja jest udana.
Panie Leszku, no niestety musimy kończyć tę historię, natomiast ona też jest do znalezienia w internecie, bo my ją czytaliśmy w internecie i tam są jeszcze różne takie dygresje, które też są bardzo ciekawe i które świadczą o tym, że jak ksiądz Jerzy coś obieca, to słowa dotrzyma.
Ogromny cios dla rodziców. Ale chyba najważniejsze? Tak. Chyba najważniejsze, że wszystko się dobrze skończyło i też to wydarzenie było brane pod uwagę w procesie beatyfikacji.
Czy tu, czy tam.
Tak, ja zgłosiłem wszystko, dałem też szkło wyjęte i wszystko zgłosiłem.
Panie Leszku, czy możemy prosić o to, żeby przekazał pan specjalne pozdrowienia dla Moniki od całego zespołu Wstajemy?
Tak, Moniczko, wszystkiego najlepszego i pozdrawiam cię serdecznie.
Bardzo prosimy.
My również pozdrawiamy.
Monika dzisiaj doskonale funkcjonuje, ma męża, dwoje dzieci. Chodzi, tutyka troszkę, ale chodzi, jest całkowicie samodzielna.
Bardzo dziękujemy.
No to bardzo się cieszymy. Takie historie chcemy słyszeć.
Pozdrawiamy gorąco Monikę. Mhm.
Bardzo, tak. Pozdrawiamy serdecznie Pani Moniko.